Hello, hello, jeszcze raz pozdrowienia z targów w Łodzi, jak mawia klasyk. Witamy Państwa, dzień drugi, świeże czarne koszulki, nasze umysły chłonne,
Dzień dobry bardzo. Chłonne czego?
chłonne wiedzy.
Okej. Tak jak obiecaliśmy, przygotowaliśmy na dzisiaj sporo atrakcji. A że dużo atrakcji jest, to musimy przejść do, Szymon, konkretów. Nie będziemy się na chwilę rozgadywać.
Tak, przejdźmy od słów do czynów, żeby Państwa nie zanudzać naszymi rozmowami. Na początek dowiedzmy się, kto dostał nagrody. Jeśli chodzi o medale targów, wczoraj wieczorem była gala, wręczenie medali, wręczenie wyróżnień, a my teraz prezentujemy to, co wczoraj nagraliśmy.
Zapraszamy na relację.